Znajdujemy się na gali K S W sześćdziesiąt pięć, a razem z nami Patryk Likus, który efektownie znokautował swojego rywala w drugiej rundzie. Patryk, pierwsze moje pytanie, e, to chciałem się ciebie zapytać, w pierwszej rundzie obaj się trafialiście w stójce, powiedz, czy zaskoczył cię czym, czymś twój rywal?
Zaskoczył mnie, przede wszystkim myślałem, że Piotrek będzie chciał prowadzić tą walkę w obszarze zapaśniczym, aczkolwiek do tego nie doszło, cały czas sztywno walczył w stójce, tam w okolicach tej drugiej rundy dopiero doszedł do tego klinczu z podsiadką, gdzie próbował w sumie, wydaje mi się, tylko odpocząć. Także wydaje mi się, że jego plan był toczyć walkę w stójce, no bo brał walkę na dzień przed, także wydaje mi się, że stwierdził, że mniej będzie się pompował w stójce, nie spodziewał się, że Spodziewał się, że ja raczej nie będę obalał, bo nie jestem tą stroną inicjującą obalenia, aczkolwiek może by się przeliczył, bo jeszcze to miałem w planach, ale no yy, udało się szybciej skończyć tą walkę.
Powiedz, czy na twój aspekt e, mentalny wpłynęło jakoś to, co się działo e, z twoimi rywalami przed tą walką, dlatego że no, oficjalnie zmieniono nazwisko chyba trzy razy, nieoficjalnie było tego jeszcze więcej z tego, co mówiłeś w wywiadach e, przed walką. Powiedz, jak ty się z tym czułeś? Czy to było dla ciebie coś, co ci przeszkodziło w walce?
Yy, zgadza się, ponieważ to był trochę okres dla mnie stresogenny. Yy, cały okres przygotowawczy był bardzo ciężki, dużo trenowałem, cały czas wypadał ten rywal do walki, sam wychodziłem w ogóle z urazem naderwanego mięśnia nadgrzebieniowego. Yy, także w ogóle dzięki Daniel Copik, fizjoterapia. Ogarnęliśmy ten temat, do walki udało się wyjść, nic nie bolało, także super sprawa. Po, po, po walce, jak będziemy odpoczywać, to już będziemy się brali za to, żeby teraz regenerować się i doprowadzić ten bark do porządku. Dużo rywali się zmieniało i cały czas tu robiliśmy obalenia, tutaj robiliśmy obrony tych obaleń, tutaj bardziej staraliśmy się robić pracę na nogach, starać się trzymać tą walkę w obszarze stójkowym. Yy, aczkolwiek finalnie wyszło fajnie, bo zrobiliśmy w sumie przekrojowe yy, przygotowania, zrobiliśmy wszystkiego po trochu.
Powiedz, co czuje zawodnik, który na takiej gali nokautuje swojego przeciwnika w taki właśnie sposób.
No niewątpliwie coś pięknego, ponieważ no, jak wiemy, walka wieczoru jest Mamed yy, z Soldiczem, także kurde, w ogóle zastanawiam się, czy to będzie nokaut wieczoru, czy nie, bo Mamed to może wyczarować coś ciekawego, a Soldic znowu tak samo wiemy, że ma ciężkie piąchy. Więc no, dla mnie uczucie piękne, bo w ogóle pierwszy nokaut, coś tak czułem w ogóle wychodząc do tej walki, że, że będę, będę mocno bił, będzie para w tych łapach, a tutaj nokaut sekundę przed końcem drugiej rundy.
Liczysz na bonus?
Liczę na bonus zdecydowanie.
Nie mówiąc już o Niemcu, który wczoraj, z tego co pamiętam, e, wypadł przez wagę oraz stan po zbijaniu wagi. E, Miałeś się zmierzyć ze Szwedem Aleksanderem Lufem oraz z e, zawod...
Lukiem Santarellim.
Tak, Lukiem Santarellim. Chciałbym się ciebie zapytać, czy chcesz jeszcze się zmierzyć z którymś z tych rywali, czy jakiś nowy rywal, może jakieś nowe nazwisko?
Jakie będzie plany miała organizacja wobec mnie, to od razu będzie uzgadniać z moim menedżerem i trenerem.
Słuchaj, jaki był plan dzisiaj na tą walkę?
Na tą walkę był plan y, trzymać walkę w stójce, y, kontrować próbę obaleń Piotra Olszynki, aczkolwiek no widać było, że pod tą siatką y, nie próbował jakoś zbytnio obalać, raczej tam, y, tak jak wspomniałem wcześniej, raczej próbował tam odpoczywać i toczyć jednak tą walkę w stójce, także widać, że y, upatrzyli coś, żeby walczyć ze mną w stójce. Czułem, że Piotrek nie radził sobie na początku z moim poruszaniem się na nogach, aczkolwiek do tutaj popełniłem błąd, którego niestety nie zamierzałem, który uczulał mnie tak samo narożnik, żebym tego nie popełniał, to stawałem co jakiś czas w miejscu i właśnie wtedy miał Piotrek możliwość wyprowadzania tych swoich ataków. Gdybym toczył walkę cały czas na tych nogach, poruszał się, skakał, jak Michael Jackson latał na tych nogach, to pewnie nie trafiłby mi, nie spowodował mi zagrożenia, a tam też mnie prawym prostym gdzieś trafił mocno.
Powiedz mi, miałeś bardzo spektakularne kopnięcia, ogólnie styl, e, bardzo niekonwencjonalny. Powiedz mi, wzorowałeś się na kimś e, robiąc to, czy to jest twój naturalny styl?
Nie, jest to mój naturalny styl, taki sobie wypracowałem od początku trenowania. Interesowali, interesowali mnie bardzo widowiskowo i spektakularnie walczący zawodnicy. Patrz analogia Pettis, który też ostatnio bardzo ładnie znokautował backfistem i mi się udało akurat obrotowym łokciem. W sumie bardziej można to nawiązać do Jaira Rodrigueza, aczkolwiek no, zawodnicy raczej tacy bardzo spektakularnie walczący. I w sumie tyle. I wypracowałem sobie taki styl i to nie jest tak, że wychodzę, popisuję się, latam, rzucam obrotówką, tylko po prostu tak już walczę. Jak ktoś mi powie, nie rób głupot na początku, to ja naprawdę nie wiem. Dzisiaj tak miałem w szatni trener, bez, bez, bez żadnych głupot na początku. Ja tam, co to są głupoty? <laughs> No.
Jesteś młodym zawodnikiem, nie jesteś jeszcze rozbity. E, Dobrze by trzeba było z tego skorzystać. Chciałbym się ciebie zapytać, kiedy Proca wystrzeli po raz kolejny? Jakaś data, w której chciałbyś wystąpić po raz kolejny w oktagonie K S W jest?
Daty nie ma, tak naprawdę y, będziemy się kontaktować z organizacją lub kont- y, organizacja będzie kontaktować się z nami, wtedy wskażemy jakiś tam wstępny termin i dopiero będziemy myśleć nad, nad walką.
A jest przeciwnik?
Nie, raczej nie będzie, znaczy raczej nie ma przeciwnika, aczkolwiek y, jest duże prawdopodobieństwo, że no to może być ten, z który tych nowo zakontraktowanych. Zobaczymy.
Powiedz mi, twój przeciwnik był bardzo niższy od ciebie. E, Wolisz takich przeciwników, czy jednak wolisz kogoś w, swoje, e, w swoim wzroście lub nawet wyższych?
Tak naprawdę bez znaczenia. Nie robi mi to jakiejś większej różnicy. Na co dzień robię z mocnymi zawodnikami, robię z Michałem, yy, robię z, z, z Adrianem Kępą, którzy, którzy są yy, niżsi ode mnie i dobrze sobie z nimi radzę. Mam tak samo wyższych gdzieś tam zawodników. Yy, mam Daniela Chodora w klubie, yy, tam czasem z Łukaszem Stankiem zrobię, także mam wyższych zawodników i Pawła Biernata mam, wysokiego i ciężkiego.
Pawła Biernata.
<laughs> No i, i więc nie robi mi to jakiejś większej różnicy.
No to co, dziękujemy bardzo i życzymy powodzenia w kolejnych walkach.
Mega dziękuję panowie za wywiad.
Dzięki. Dzięki.
Dziękuję.